Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj, a przed wami ósmy materiał z gry Sons of the Forest. Moi drodzy, ostatnie trzy odcinki to był jeden wielki szał ciał jaskiniowy, ponieważ udało nam się na dosyć długiej podróży zdobyć naprawdę bardzo dużo ważnych przedmiotów dla tutaj przyszłości naszej rozgrywki. No i tutaj wymieniam po kolei przedmioty. Udało nam się zdobyć w odcinku szóstym strój do nurkowania, który chyba jest... O, tutaj jest strój do nurkowania, aparat oddechowy, jak widzicie. No mamy też butle dużo do niego. On nam, wiadomo, pozwala dłużej wytrzymać pod powierzchnią wody. Poza akwalungiem zdobyliśmy również tutaj paralizator, który pozwala nam porażać demony prądem, przez co na chwilę ich stanujemy. Do tego zdobyliśmy również maczetę niedaleko jaskini z akwalungiem i paralizatorem. Poza maczetą już w odcinku siódmym zdobyliśmy, moi drodzy, łopatę, czyli najważniejszy przedmiot tutaj w tej grze, ponieważ no, ona nam pozwala wejść do praktycznie no, większości bunkrów na mapie, między innymi bunkry z kartą. Oczywiście, no wiadomo, te lepsze bunkry wymagają innej karty, ale tych kart w tej, dostępu w tej grze jest około trzech, bo jest karta chyba karta gościa, karta V I P-a i karta maintenance, nie wiem jak ona się na polski nazywa, ale to jest pierwsza karta chyba, jaką zdobywamy. Później zdobywamy kartę V I P-a, która to jest chyba ta niebieska karta, która nam pozwala wejść później do bodajże bunkra, w którym możemy znaleźć piłę elektryczną. Tam, gdzie jest karta V I P-a, możemy znaleźć kuszę. Zauważyłem, że mam jakieś nowe tutaj punkty na mapie. Widzicie, jest takie pomarańczowe M i jest taki telewizorek niebieski. Prawdopodobnie są to rzeczy, które mi się tutaj pokazały, kiedy kliknąłem w te laptopy w jaskini, bo znalazłem takie laptopy, które mi coś odblokowały. I to jest pewnie to. Podejrzewam, a raczej jestem pewien, że ten pomarańczowy punkt to jest bunkier, w którym możemy znaleźć siekierę strażac-, strażacką. Możemy też kilka strojów chyba znaleźć dla naszych podopiecznych oraz, to tam było jeszcze karta, karta maintenance. E, tak, czyli mamy taki, można powiedzieć, trójkąt bermudzki ułożony z bunkrów, jak widzicie, od tego fioletowego znacznika. I kiedy ten trójkąt bermudzki tutaj zaliczymy, to jesteśmy w pełni możliwości, aby się dostać do bodajże tej jaskini, która prowadzi do, nie jaskini, tylko bunkra, który prowadzi do jaskini z finałem gry. On jest po drugiej stronie wyspy całkowicie, na wschodzie daleko. No ale też, żeby do niego tam wejść, potrzebujemy jeszcze innych itemów, takiego, takich jak starożytna złota zbroja, która się znajduje w tej jaskini tam. E, o, ona jest praktycznie, no niedaleko, ale ona jest gigantyczna, to jest największa jaskinia w tej grze. Ale łopata nam daje dostęp teraz do, do praktycznie wszystkich miejsc, które dają nam jakieś rzeczy, czyli na przykład ta siekiera strażacka, ta piła, można powiedzieć, łuk bloczkowy, karta, E, I wiele, wiele innych. Tam w ogóle na północy rewolwer można znaleźć, więc tego jest, moi drodzy, multum. Więc fajne rzeczy możemy sobie tu przy okazji znaleźć. No jest jeszcze dużo innych, pomniejszych rzeczy, które możemy tutaj znajdywać. A dzisiaj, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się budowaniem, a mianowicie ścinaniem drzew, ponieważ do budowania jeszcze nam daleko. Chciałbym już zacząć ścinać pierwsze drzewa i zacząć stawiać tu coś na, na tym wodospadzie. Wiadomo, jeszcze zimy nie ma, ale wiadomo, do zimy chcę się przygotować, bo będziemy tu budować bazę na lodzie nad wodospadem. Pierw bym chciał tutaj most zrobić, o ile mi się oczywiście uda, bo w niektórych miejscach to może być problem lekki. Weźmy sobie pierwszą jakąś kłodę, która mo- mogłaby nam tutaj posłużyć. Weźmy sobie siekierę, no i ścinamy. Trzeba jeszcze Kelvinowi rozkazać, żeby ścinał to drzewo. Ale to za momencik. Na razie chciałbym sprawdzić i obliczyć między innymi, jak potrzebuję to budować. Dobra, mamy drewienko. No i teraz sprawdźmy sobie. No na pewno będę chciał o tak zrobić. No, więc teraz tak, spróbujmy tutaj, w tym miejscu ustawić kłodę. No, jak widać, no, no nie chciałem tego puszczać. Spróbujmy może ją tu postawić, co? Skoczmy sobie na nią. Teraz luknijmy sobie tam. Jestem ciekaw, moi drodzy, czy ja mogę zniszczyć te trumny, bo one naprawdę mi tutaj przeszkadzać będą. Czy ja mogę je zniszczyć, rozwalić w piździec? Nie mogę. Wiecie co? Dla testu mamy tutaj, można powiedzieć, ciekawy mit, który możemy sobie obalić. Też dla ludzi, którzy będą chcieli sobie tutaj się osiedlać. Wrzucamy granat do wody, który nie rozwalił, moi drodzy, tej trumny, więc dobra, teraz jak mogę to... Tak tego nie mogę zrobić. O, patrzcie. <gasps> Grubas biegnie! Czerwony grubas! On mnie ostatnio <laughs> zaatakował. Patrzcie, poleciał. Ty przeżył! Skubaniec przeżył! Jak to jest możliwe, żeby on skok z takiej dużej wysokości przeżył? Cheater! Ja pierdzielę, co za zwrot akcji. <laughs> Grubas chciał mnie zaatakować, skoczył na dół. O, ja cię kręcę, no nigdy mi się coś takiego nie przydarzyło. I w sumie w tej grze to dosyć częste, te kanibale <laughs> takie głupoty tu odwalają czasami. Ale nie, <laughs> dobra, zrobił mi dzień ten grubas. W ogóle tak podczas montowania filmów e, przyszło mi do głowy wiele pomysłów, co ja mógłbym w tej grze zbudować. I pierwszym pomysłem e, w związku na przykład z tym modem, co mamy, żyrokopter, e, nawet żeby go nie używać, nie? Tak po prostu, żeby mieć fan jakiś, jakiś fajny pomysł. E, myślę, żeby zbudować lądowisko na helikoptery. Byśmy mogli tam posadzić schemat tego żyrokoptera. Myślę, że to by był ciekawy pomysł.
To wtedy wiecie, jak go byśmy zbudowali, to byśmy mieli fajny mebel. Co prawda możemy z niego skorzystać, ale tak jak mówiłem, nie chcę sobie ułatwiać. No chyba, żebyśmy mogli nim po prostu polatać, pozwiedzać, ale nie lądować w miejscach, do których byśmy musieli się normalnie udać. To by była fajna budowla. No i patrzcie, wydaje mi się, że tak będzie dobrze chyba, nie? Kelvin. Ty, co się stało? Czy Kelvin właśnie pojechał po linie? Czy wy to widzieliście? On dosłownie zniknął mi z ekranu. Czy on się tam teleportował albo spadł? Patrzcie, co za czad. Czy on właśnie chce mi przynieść kłody z dołu do góry? Jak on się, jak ty się w ogóle tam dostałeś, Kelvin? Widzieliście to. On faktycznie zniknął. Kurde, mogłem tam Kelvinowi drzwi otworzyć. Patrzcie, teraz nie będzie mógł tu wejść, bo skubaniec nie umie sobie kurwa drzwi otworzyć, no. Patrzcie, gdzie Kelvin mi to zostawia. Rąbaniec drzwi nie umie otworzyć. Zobaczcie, to wygląda teraz trochę bardziej równo niż gówno. Ale zobaczymy. No dobra, troszeczkę lepiej to wygląda. Dzięki, Kelvin. Dobra. Powiem wam, chyba się udało zrobić tak, żeby to było równe, ale zobaczymy jeszcze. Jezu, Kelvin ścina drzewo, myślałem, że to mutant. Kelvin, przynoś kłody. O, przynosi, grzeczny chłopiec. Okej, Kelvin się postarał tutaj, przyniósł dodatkowe kłody. Ja bym zrobił coś takiego tutaj. O, patrzcie, idealnie. Czy to będzie idealne? <laughs> Nie będzie idealne, niestety, ale... Czy ja będę mógł tu normalnie kłody umieścić na tym? W formie mostu? Bo będę mógł. Patrzcie. Ziup. O! Siadło. Ale krzywo to wygląda jak cholera. Ale dobra. No co zrobisz? <laughs> Jak nic nie zrobisz. Tak, tak to można sobie wyglądać. Trudno. Dobra, idziemy po kolejne kłody. Dziesiąty level siły już mam, patrzcie, za kłody też mi sił, siła rośnie. Nieźle. Jeszcze brakuje moda do tej gry jak Kelvin sra. Wiem, że czuję głód, ale to w ogóle nie wpływa na moje zdrowie. Co mi, coś, co się dzieje, moi drodzy? Jedyne co zauważyłem, powiem wam tak, jeśli budujecie w bazie, to nie zwracajcie uwagi na to, że wam głód spadł, <laughs> ponieważ on, z tego co zdążyłem zauważyć, nic nie robi z waszym zdrowiem, a jedynie chyba prawdopodobnie, no nie wiem, może nam spadnie trochę to zdrowie psychiczne, ewentualnie, nie wiem, będziemy szybciej obrażenia dostawać. Dobra, kolejna kłoda. Popatrzcie, kto kurwa przyszedł do mnie. Czy to jest, moi drodzy, moment, w którym będziemy mogli wykorzystać naszą tutaj zabaweczkę?
Jeb! I go nie ma. Patrzcie, jak podskoczył jeszcze. Ja już mam, moi drodzy, pięćdziesiąt minut. U was jest pewnie poniżej dziesięciu. Choć w sumie rozgadałem się na początku, więc nie wiem jeszcze. W ogóle też z kamieni możemy budować, ale jakoś nie lubię z tych kamieni budować szczerze. No i dobra, teraz będzie można z drugiej strony budować. No tylko musimy mieć więcej kłód. A Kelvin co? O, patrzcie, z daleka chyba widać. Kelvin przyniósł kłody. Będzie śmiesznie, jeżeli nie będę mógł jednej z kłód zbudować, bo będzie po prostu za głęboko. Tak może być, moi drodzy. Tak może być. Gdzie są te kłody, kurna? No bez jaj. Zniknęły. Widzicie, Hogwarts Legacy dwa nie musi wychodzić. Dobra, bierzemy łuk. No i do widzenia. Pięknie, główka siadła. Ty też chcesz? Dobra. Pięknie, to jeszcze grubasek. Grubasek widzę, że... Co on robi, <laughs> kurde? Patrzcie, co ten grubas robi. No nie wierzę. Moi drodzy. A zmęczył się. Dobra, dostał głowę. I co? O, grubas leci na mnie. Nie! Jezus Maria, ale uniknąłem. Ziup. O, no i nie ma pana grubasa. Wiecie co? Przydałoby się zrobić ten cholerny wózek, naprawdę. Wtedy w sumie by one nie zniknęły. Widzicie, mamy sanie z bali albo zwykłe sanie z bali. trzydzieści trzy patyki, nie? Jo. Ciekawe, ile można tu kłód zmieścić. Patrzcie, idzie kolejny. Ścinaj te drzewo. Dawaj mi te połówki. Dobra, przetestujemy maczetę. Maczeta. Jezus Maria! Ty, patrzcie, kto przyszedł. Ach, ten skubaniec. No pozwól mi chociaż wstać. Oho, chyba się zainteresowali. Ekwipunek, moi drodzy. I strzelba. Pięknie, dwóch na raz. Aha. No nie wierzę. Teraz to. Albo to. Bo kimś tego nie można nazwać. Chyba sobie poszedł. Okej. O kurde, no. No i nie mam pancerza przez was. Kołki. Muszę znowu pospalać waszych braci. Patrzcie, jak biegnie skubaniec, ucieka przede mną. A Kelvin, kurna, co ty tam robisz? No kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie. A, <laughs> ej, aj. No powiem wam, maczeta do patyku jest najlepsza, polecam. Ona jest nawet lepsza od toporu taktycznego, jest po prostu szybsza. Dobra, mamy chyba wszystkie patyki, więc możemy te sanie zbudować. Koszty chyba im zwiększyli, one kiedyś nie były takie drogie.
Taśma, szmatka. Jest. Aha, o kurde, patrzcie, dwanaście kół, dwadzieścia osiem kamieni. To jeszcze. Patrzcie, mogę nawet szybko atakować, kiedy mam mało staminy. Zajebiste to jest. No i co? Kładziemy tu to. Ciekaw jestem, czy jak to rzucę, to to wpadnie samo. Nieźle. dwanaście kłód tylko. O, Virginia! Mogę wreszcie jej coś dać. Dajmy jej shotguna. Dajmy jej lokalizator G P S i dajmy jej shotguna. Ja będę miał pistolet. Bo ona ma nieskończoność amunicji w tym shotgunie. Błagam cię, maleńka. Bądź tu ze mną cały czas. Będziesz mnie chronić przed nimi. Oni mnie biją. Dobra, bierzemy to. Idziemy do łoża. Fajnie, że tutaj dzień trwa na tyle długo, że cooldown w spokoju działa. Co jest, Kelvin? <laughs> Aha. Ja nie wiem, to jest... To A I to... to... Nie, nie mam słów, po prostu, nie mam słów. O, przyniosła mi prezent. No, ja ci niestety nie mogę dać lepszego prezentu. Ale z tego co wiem, mogę chyba ten shotgun. Co? A co, mam cię przytulić? A widzicie, już śnieg pada. I oj. Dobra, bierzemy te dwie kłody. Patrzcie, jak jasno jest w piździet. Lodu jeszcze brakuje. Kelvin, przynoś to drewno. Gdzie ty jesteś? No teleportował się na dół znowu. O, mamy lód! Mamy lód! No nie gadaj, że... O kurwa. To będzie się łatwiej budowało teraz. I mamy lód. Ale zimno teraz będzie. Jak ja mam się ocieplić? Jest tu strój tak jak był w tym? Wątpię. No Jezu, to teraz trzeba będzie normalnie kłody stawiać, żeby mieć platformę. O kurde. Ale najpierw most budujemy, nie? To tylko, że zawsze mi ta jedna kłoda upada. No jeszcze trochę budowania jest. Ale Kelvin teraz będzie mógł na ten lód przynosić. W sumie to jestem debilem, bo czemu ja sobie tyrolki po prostu nie zrobię tam, nie? Przecież mam kurna chyba tyrolkę. A nie, nie mam. Potrzebuję jakieś linki do tyrolki. To czekajcie, zlikwidujemy tą tyrolkę, co jest tu. No i teraz to będzie miało sens. Patrzcie. Tu będę sobie kłody normalnie podawał.
Tu jest linka do tyrolki. A stąd mogę hak wziąć. Mogę tak zrobić? Mogę chyba. No i teraz możemy tamte kłody zanosić. Dobra, rozkazałem Kelvinowi przynieść mi patyki. A my widzicie, tutaj mamy dużo tych kłód. I to jest teraz fajne do budowania. Nie trzeba zapindalać. Ciekawy jestem, kiedy pojawią się pierwsze fingersy na powierzchni. Bo w którymś ta, tam dniu te mutanty, wszystkie co spotykamy teraz w jaskiniach, one będą normalnie tu przychodzić do bazy. No i mnie, moi drodzy, zabili. Ech, nie wiem, gdzie się zrespię. Możliwe, że w jakiejś pobliskiej wiosce. Kurde. Aha, ja się odrodziłem, widzicie, tutaj ja mieszkam, to ja się odrodziłem w tej wiosce tutaj naprzeciwko. Ty patrzcie, co to jest. To jest Puffy, z jaskini go wyciągnęli. To jest właśnie Puffy, czyli jaskiniowy kanibal. W ogóle, czy ja mogę to naprawić teraz? Patrzcie, mam młotek. Mogę. Dobra, moi drodzy, zacząłem tutaj platformę już budować. Udało mi się tutaj te wszystkie, no nie, no nie wiem, nazwijmy to słupki tutaj zbudować. No i postanowiłem, że jeszcze dobuduję w sumie tą podłogę. Powinienem tak naprawdę wykorzystywać teraz mój czas na no tutaj budowanie, żeby później nie było tak, że wiecie, roztopi mi się to. Ale wiecie, no tak naprawdę nawet nie muszę tej bazy budować też w tą jedną zimę, nie? Na sam początek to mogę ogarnąć na przykład powiedzmy połowę najpierw rzeczy, a dopiero w kolejną zimę zająć się taką, e, wiecie, prawdziwym, prawdziwym takim domkiem, nie? No na razie to jedyne, co chciałbym mieć, jedyne miejsce, które mogę nazwać domem, to będzie miejsce, które pozwoli mi tutaj skła- położyć składowarki i regały. Myślę, że możemy nawet taki sklepik ala zrobić, nie? Sklepik, gdzie były, będą regały, a z tyłu będą e, takie, można powiedzieć, składowiska, powiedzmy, na strzały, kości, zbroje i tak dalej. No i drewno to ja bym w sankach składował, nie? Więc tak mogę na razie zrobić. No i żeby mieć też jakieś tam łóżko, nie? Później się zbuduje, wiadomo, nowe. Tutaj gdzieś gigantyczną bazę. Ta będzie miała pięterka, gdzie będzie jakiś salon, na przykład z kości i tak dalej. Kończy mi się w ogóle, kończą mi się w ogóle różne rzeczy, które sobie nazbierałem przez te ostatnie odcinki, na które sobie ciężko zapracowałem. Tak, wiem, że jestem, jest mi zimno, ale szczerze nie chce mi się tego teraz ogarniać. Zaraz chcę skończyć ten odcinek, ale jeszcze się na momencik wciągnąłem, bo chciałem no dokończyć to, nie? Żeby był jakiś progres, żeby nie było, że wiecie, ja biegam tylko do tych jaskiń, tak samo jak było w sumie w jedynce. W jedynce to w ogóle nic nie zbudowałem. Zacząłem coś budować, ale od razu myślałem, a pierdziele, zaczynam odcinek z kolejnej jaskini. No i tak wyszło, że całą grę ukończyłem po prostu chodząc, chodząc po samych jaskiniach, nie? A tutaj chciałbym, żeby cokolwiek było zrobione.
Żeby nie było, że ja będę chodził po tych jaskiniach teraz i za jakieś dziesięć odcinków skończę grę. Nie, nie chcę do czegoś takiego dopuścić, bo chcę w pełni skorzystać tutaj z potencjału budowania. I nawet jeśli miałbym nie zbudować miasta, czy jakiejś wioski, czy jakiejś dynastii tutaj, to chociaż chcę sobie zrobić taką jedną epicką bazę, taką jedną, jedyną w życiu. Nigdy nie miałem takiej naprawdę własnoręcznie zbudowanej gigantycznej bazy. Zwykle to graliśmy w kooperacji i tak dalej, budowaliśmy sobie jakieś mini domki, ale takiej bazy, to co teraz chyba robię, to jest nawet największa rzecz, jaką w życiu robiłem w Sons of the Forestie, nie? Ale powiem wam, że w miarę fajnie, równo udało mi się ten, ten most tu postawić, serio. Ale będę miał montowania dwie godziny filmu. No ale to wiecie, no w tym filmie to co, co to jest? Jest dużo pewnie rzeczy, których powiedzia- które powiedziałem, które były nawet istotne, ale pewnie je wytnę, nie? Bo uważam, że a, to jest taki zapychacz, można powiedzieć. No i tak to jest, że z godzinnych filmów robię dwudziestominutowe filmy. Bo to nie jest tak, że ja wycinam tam, gdzie nic nie mówię, nie? Ja też by, jest dużo takich rzeczy, gdzie naprawdę się rozgadam jakieś tematy, ale podczas mon- mon- montażu tak really stwierdzam, że no to jest taki, no, o chuj macie to wiedzieć tak szczerze, tak szczerze teraz mówiąc, po co wam to? E, tylko tak naprawdę niepotrzebnie wydłużam odcinek i tak samo jak z tą jaskinią z łopatą, tam sobie gadałem, coś robiłem, patrzyłem i tak dalej. E, ale no wiadomo, no lepiej krótszy film zrobić i w jaskini więcej pobuszować, więcej akcji dodać, nie jakieś takie gadanie, że o właśnie jem pączka, o właśnie jem, robię to tamto, a bo tutaj jest jeszcze niedaleko taka fajna lokacja. No to też wycinam, bo co z tego, że też ja wam to powiem, skoro i tak nic z tego nie zrozumiecie, no bo mm, jeśli nie graliście w tą grę, to i tak nie będziecie, nie, nic z tego nie wyniesiecie, a jeżeli w nią graliście, no to ta mapa jest gigantyczna. Jeśli chodzi o mały pierdołowaty spot, to po co mamy to wiedzieć? O nie, Kelvin! O kurde, mam nadzieję, że ta linka tutaj będzie, bo zniszczyliśmy tyrolkę. Ja zniszczyłem chyba. Oho, patrzcie, złodziej kradnie, kurwa. Mam nadzieję, że to mam. Dobra, podniosłem to. Nie wiem kiedy nawet. Mogę po lodzie jeździć. Fajnie, że o tym pomyśleli. Ui. czternasty level siły. Ludzie, ja już dzisiaj pięć poziomów siły wbiłem na samym kurna budowaniu. To jest niesamowite. I patrzcie, przez to mi teraz, przez samo budowanie rośnie mi też życie. Czasem fa fa warto posiedzieć w samej bazie i sobie przeznaczyć tą godzinkę na budowanie. No i teraz patrzcie, mamy tu gigantyczną przestrzeń, żeby cokolwiek zbudować, nie? Tu można tak naprawdę osiedle zrobić. Dobra, moi drodzy, dobudowałem tutaj tą podłogę, tu zrobiłem sobie mały magazyn, ale jeszcze by warto było wykorzystać te kłody, więc wiecie co?
Ja sobie poniszczę te tutaj mini belki. W tym miejscu zrobię sobie... Patyków jest w tej grze od zajebania i naprawdę można ich bardzo dużo znaleźć. Z jednej małej choinki wypada tam do czterech patyków i naprawdę, biegając sobie po lesie, tam gdzieś dalej z maczetą, to można bardzo szybko dwadzieścia patyków zdobyć. Patrzcie, jak się fajnie ułożyła deska. I mamy, moi drodzy, tutaj jakieś rozsądne wejście. Tak więc, moi drodzy, ja idę teraz się przespać, bo się robi nocka. No, trzeba będzie się udać na jakąś wyprawę. Zrobić regały i zrobić wyprawę po jakąś amunicję, po taśmę, po jakiś, do jakichś tych fajnych spotów, które znalazłem. E, muszę sobie G P S-y budować, bo z tego co wiem chyba się da. Moi drodzy, mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i cześć. Nie wiem, jak ja to zmontuję, ale... Ale już mam dość tej gry.